Siemanko, z racji tego, że mój Mercedes bardzo dużo pali, bardzo dużo, nie stać mnie, abym nim jeździł w ogóle, stoi tutaj w garażu. No i niestety jestem zmuszony zrobić pewną rzecz, której, której na pewno mi nie wybaczycie, że zrobię. Będzie to niestety profanacja, no ale niestety muszę zrobić to z powódek czysto finansowych. Wiecie, mam Passata i mam Mercedesa. Muszę z tych samochodów wybrać jeden. A że większa frajda jest samochodem z napędem na tył, więc także muszę wykonać pewien krok, pewną czynność, pewien zabieg, żeby tutaj wypośrodkować to wszystko. Więc zobaczcie, co zrobię. Niestety muszę przełożyć silnik z Passata do Mercedesa, żeby był oszczędny, bo ten Mercedes to nie wiem, czy to była dobra decyzja zamiany Alfy w dieslu, gdzie paliła mi sześć siedem litrów. Tamta kurwa w garażu mi pali dwadzieścia, kurwa, minimum, nie? No i kurwa w tej chwili zmierzę sobie miareczką, jakie są wymiary silnika. Czy on mi w, w ogóle wejdzie, nie? Dobra. To tak pół metra gdzieś. Pół metra gdzieś na... No tak pół metra na pół metra, nie? Idziemy zobaczyć. O kurwa, tu to by dwa silniki weszły. Zobaczcie, tu jest też. Wejdzie spokojnie. Zobaczcie. Wejdzie spokojnie. Dobra, jutro zaprowadzam Passata i Meśka do majstra. Zrobi swapa. No i będę jeździł, kurwa, ekonomicznie, tylko nie wiem, nie wiem jak ze skrzynią, nie? Może znajdę jakiegoś automata, jakąś skrzynię automatyczną, żeby tutaj wjebać, kurwa, automata też, nie? O, powiem wam, że fajnie się jeździ autem z automatem. No, no i tak, kurwa, masakra jest, masakra. Ten Mesiek pali, kurwa, przynajmniej dwadzieścia litrów, kurwa, przy takiej normalnej jeździe, nie? To jest, kurwa, przy obecnych Zarobkach, kurwa, <laughs> cenach, cenach paliw, chociaż trochę tam spadła cena za litr. No i teraz jeszcze ta korona. To masakra. Ja muszę zrobić tą czynność, muszę, wybaczcie. Wiem, że pewnie powiecie, o, że Sienaprawi, robi tutaj profanację. No ale słuchajcie. Silnik T D I jest jednym z lepszych silników ogólnie, jakiekolwiek zostały wyprodukowane, więc, więc bez zbędnego tutaj gadania. Jutro, jutro wstawiam Meśka i Passata, przekładka będzie w ogóle później dam ogłoszenie, link do ogłoszenia silnikiem ten, z tym silnikiem z Meśka. Jakby ktoś szukał V osiem cztery trzy, zdrowy silnik, naprawdę tutaj wiele rzeczy z nim, w nim zostało zrobionych, więc naprawdę zapraszam do kontaktu. Się dogadamy normalnie. To ja kończę. Taki szybki filmik, taki krótki, szybki filmik na spontanie, ale, ale musiałem wam to powiedzieć, bo nie będę, nie będę tutaj nic ukrywał przed wami. No więc co? No więc się żegnamy. No i gwiazda będzie w T D I-ku. Siemanko.